Witam Was. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić fabrykę obsydianu. No dobrze, potrzebne nam będzie lawy. To zależy, jakie duże będziecie chcieli zrobić, tyle lawy i woda. Dobrze, kopiemy na głębokość dwóch kratek. Ja zrobię raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No ja zrobię na piętnaście kratek. Teraz tutaj wylewamy w taki sposób lawę, żeby ta lawa stała, żeby ona nie płynęła. Bo jak lawa będzie płynęła, to wtedy z tego się zrobi no, kobel. Po prostu. A jeśli lawa będzie stała, to... Oj, źle dałem. Jeśli lawa będzie stała, no to w dziewięćdziesięciu procentach zrobi się obsydian. A jeśli będzie płynęła, no to w stu kobel. Dobrze, wylewamy. Dobrze, sprawdźmy, czy lawa przez przypadek gdzieś nie. Dobrze jest, teraz bierzemy wodę i wylewamy. I proszę, robi nam się obsydian. Zabierzemy tą wodę. O, mamy tu obsydian. I tutaj lejemy wodę. I widzicie Państwo, mamy obsydian. Może tutaj słabo widać, ale o, była lawa, jest obsydian. I tak można produkować sobie obsydian. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, łapki w górę.